I profesor Andrzej Rzepliński zapowiadany. Panie profesorze, zaintrygował mnie pan swoimi słowami. Jeśli dobrze pamiętam, Jaruzelski zabrał mi 8 lat życia, a PiS 30. Czy ukradł? Co pan chciał przez to powiedzieć?
Miałem na myśli nie tylko mnie, oczywiście mnie również, ale wszystkim, którzy byli nie jako politycy, pewnie również też, ale tacy ludzie jak ja zaangażowani i to głęboko jeszcze w latach 80. przygotowywanie zmian demokratycznych w polskim prawie, tworzenie instytucji, umacnianie ich. I to naprawdę duża grupa ludzi, część weszła do polityki, część pozostała akademikami, a część gdzie indziej trafiła, ale on nam wszystkim ukradł te 30 lat. Kiedy byłem przez 6 lat prezesem Trybunału Konstytucyjnego, to mogłem powiedzieć, można powiedzieć, empirycznie odczuwałem wagę naszego państwa, jego instytucji.
A teraz?
A teraz no, już nie jesteśmy partnerem w czymkolwiek. Jesteśmy tak naprawdę po tym, co musiał stwierdzić Europejski Trybunał Sprawiedliwości w sprawie Krajowej Rady Sądownictwa i tej wypustki ustawowej w postaci Izby Spraw Nadzwyczajnych i Publicznych oraz tej Izby Dyscyplinarnej. W projekcie ustawy o Sądzie Najwyższym z lipca 17 roku, nie, 16, słowo dyscyplinarny pojawiło się 823 razy. Tak naprawdę to tak można napisać regulamin pobytu w półotwartym zakładzie karnym, ale nie Sądu Najwyższego.
Ale pan mówi, że tak jakby,
I to wszystko powoli narastało, ponieważ to było wszystko pisane na kolanie, nie było debaty parlamentarnej, wobec tego nie można było zauważyć także w tych projektach, które rząd przedkładał jakichś poważnych błędów, które trzeba by naprawić. I dzisiaj mam poczucie takie, że mieliśmy system kolejowy, wszystko to mniej więcej dobrze funkcjonowało, a ktoś porozkręcał szyny. I nie trzeba rozkręcić wszystkich szyn i podmyć wszystkich torowisk, i żeby w ogóle nie mogły jechać.
żeby pociągi zaczęły na siebie wpadać.
I ta kumulacja Tej destrukcji, także przecież w obrocie finansowym, no, ta historia z panem Karpińskim i z panem Kaczyńskim, jak ten
Tak, ale panie profesorze, z bankiem tak skryte wiemy, tylko jak pan profesor mówi, zabrali, to to czyni...
ukradli.
Ukradli, tak, że to czyni postępowanie PiS-u wobec wymiaru sprawiedliwości definitywnym w tym sensie, że operacja zakończona z powodzeniem. Wielu sędziów by w tym momencie zaprotestowało. Jest chaos, jest bałagan, ale batalia trwa, wojna trwa i nie odpuścimy. Jedno nie...
Nie dość, że nie mamy innego wyjścia, ale to jest oczywiste, że nie odpuścimy.
A czy TSUE mógł, bo pan mówi, że stwierdził to, co musiał stwierdzić, zgoda. A czy stwierdził tak, a czy stwierdził tak, jak powinien?
To, co powinien też. Tak.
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 Czy nie jest to tak, że orzeczenie, werdykt TSUE absolutnie takie, jak powinno być, powinno być i wywołałoby właściwe efekty w państwie naprawdę praworządnym, a mogło być i może być i jest całkowicie ignorowane w państwie praworządnym tylko pozornie. Krótko mówiąc, świetne orzeczenie, tylko nie do tego kraju.
To orzeczenie TSUE oznaczało, że sędziowie europejscy, ale nie dlatego, że tak patrzą troszkę protekcjonalnie na przykład na naszych sędziów w Sądzie Najwyższym. Oni się czym innym kierowali, bo to jest stała praktyka Europejskiego Trybunału w wyrokach. Wyjaśnia, jakie są wartości, jakie są zasady, jakie są ramy, w ramach których funkcjonują również systemy prawne państw unijnych. Sprawa jest rozstrzygnięta, wyrok jest potem wykonany, czy to polegający właśnie na tym, że trzeba zmienić jakieś przepisy, jakieś procedury poprawić, czy jeżeli zostały stwierdzone jakieś materialne szkody, albo państwo się upiera przy czymś, no to Trybunał ma też prawo orzec kary finansowe, które państwo płaci, jako formę nacisku na to, żeby zmieściło się w tych ramach, w których funkcjonuje pół miliarda ludzi. No nie może być tak, jak są niektórzy głupcy otaczający ministra sprawiedliwości, że Trybunał orzekł po naszej linii myślenia, a Sąd Najwyższy zajął, nawet nie zajął stanowisko, wyraził pogląd, bo Może być tak, że Trybunał Europejski może trzasnąć ręką i wydać bardzo twarde rozstrzygnięcie typu albo tak, albo tak. Nie sądzę, żeby to nastąpiło w tym roku, bo ciągle liczę na to, że to się zatrzyma, chociaż bałagan, który został zrobiony, anarchia w systemie sądowniczym będzie wymagała bardzo trudnego podjęcia decyzji w bardzo trudnym procesie, bo co zrobić z sędziami, którzy już są powołani przez nie Krajową Radę Sądownictwa, bo ten organ jest powołany na podstawie nieustawy, w tajnej procedurze.
Mhm. Tak, a panie profesorze,
Tam wszystko to jest bagno.
a co z tymi, którzy są powołani całkowicie legalnie, na przykład do Trybunału Konstytucyjnego? Czy pan jakoś, jak pan odbiera, czy uważa pan, że na przykład pojawienie się w Trybunale pani Pawłowicz czy pana Piotrowicza to ma jakiś wymiar symboliczny? Jak pan to odbiera jako człowiek, który, jak pan powiedział, 6 lat tam spędził?
Pan Piotrowicz jako osoba, no praktycznie bardzo miękki człowiek, lubi strzelać obcasami każdej władzy. Natomiast pani Pawłowicz, myślę, że deliberatywnie została wprowadzona przez Kaczyńskiego do Trybunału Konstytucyjnego, bo ten facet oszalał już zupełnie, stracił kontrolę tak nad swoimi fobiami.
Kaczyński.
Wprowadzać, przecież doskonale wie, jaką osobowość ma pani Pawłowicz.
Ale jak pan mówi, że on doskonale wie, czyli podejmuje racjonalną poniekąd decyzję, co wyklucza szaleństwo.
Do czego? Tak. Bo się w tym sensie, że szaleństwo polega na tym, że on chce Trybunał Konstytucyjny w ogóle usunąć z tego systemu organów.
Już to zrobił.
No nie do końca, bo Pawłowicz będzie kimś, kto będzie trzymał twardą ręką to towarzystwo, no bo się okazało, że dwóch sędziów, w tym jeden dubler dublera, okazał się jednak człowiekiem, który ma osobowość, który nie tylko chce, ale on wie, że on musi być sędzią i że nie ma zmiłuj i się zachowuje jak sędzia.
Bryknęło.
Czyli Kaczyński widzi, że może stracić kontrolę nad Trybunałem Konstytucyjnym. Potrzebny był ktoś taki właśnie jak pani Pawłowicz, kto tam w sposób charakterystyczny dla siebie będzie postępował, trzymał, nie dosłownie oczywiście za twarz to towarzystwo, ale to nie tylko ci sędziowie, to są również...
Czyli czego nie przypilnuje Przyłębska, to pomoże Pawłowicz.
Tak, to spodziewam się uciechy dla dziennikarzy, jak te dwie panie ze sobą będą funkcjonowały. Myślę, że gdybym miał obstawiać To bym obstawiał, że Pawłowicz zdecydowanie wygra ten pojedynek tych dwóch dam.
Pan Jarosław Kaczyński zdaje sobie na pewno sprawę też z takiej perspektywy, prawda? Może go to bawi.
Pawłowicz na pewno jest dla niego wygodniejsza, bo jest...
To zależy od tego, jak gotuje. I czy byłaby w stanie być aż tak wielkim odkryciem towarzyskim, jak pani Przyłębska.
Ale ja myślę, że pani Przyłębskiej wystarczy, że dalej się będzie u niej stołował. Nie wiem jak często, czy codziennie, czy w jakiś inny sposób. Jej chyba będzie wygodnie z tym, że nie ona podejmuje decyzję.
Ma tytuł.
Ma tytuł, jeździ samochodem służbowym do Berlina i z powrotem na jakieś wystawy i tak dalej, a te rzeczy są jakby poza nią.
Czy sędzia...
Został odsunięty w ogóle od rządzenia Trybunałem pan Muszyński, z tego co wiem, a wiem z bardzo dobrego źródła, od ponad pół roku ani razu nie stawił się w Komisji Weneckiej. Czy został wycofany przez Kaczyńskiego, czy sam się wycofał, czy być może ci, którzy kierują komisją, dali mu twardo do zrozumienia, żeby nie przyjeżdżał.
A czy sędzia Paweł Juszczyszyn, domagając się od Sejmu opublikowania list kandydatów, list osób popierających kandydatów do KRS-u, zrobił dobrze? Czy to było całkowicie lege artis?
On musiał to zrobić, bo ta informacja jest ważna dla wszystkich sędziów w Europie, dla wszystkich.
Musiał.
Dlatego, że już zostało powołanych przez to ciało, które nie jest Krajową Radą Sądownictwa, chyba około 700 sędziów, wydali zapewne kilkadziesiąt tysięcy wyroków, kilkaset tysięcy postanowień, zarządzeń i tak dalej. I każde z nich ma znaczenie prawne i każde z nich ma kapitalne znaczenie wtedy, kiedy jedna ze stron, obojętnie czy to będzie Finlandia, czy to będzie Grecja, czy to będzie Słowacja, podniesie, że w tej sprawie, w której mój klient przegrał spór gospodarczy w Polsce, nie orzekał sędzia, wobec tego to nie jest wyrok i ten wyrok, który dla mnie był niekorzystny, musi być uchylony, bo ja oczekuję, że będzie to sąd złożony z sędziów, którzy mają prawo orzekać, natomiast ci, którzy zostali wbrew wiedzy o tym, jak została uchwalona ustawa o Krajowej Radzie Sądownictwa, złożyli wnioski, przyjęli nominację od prezydenta, chociaż mogli choćby symbolicznie w momencie wręczania nominacji powiedzieć: panie prezydencie, ja jednak Uważam jednak, że nie powinienem w tym trybie zostać sędzią. Wszystko się zmieni. A to oznacza, że cała masa wyroków w Europie może być zawieszona na haku, a to zdezorganizuje życie gospodarcze.
Może zostać wzruszony.
I nie tylko, także rodzinne i w innych obszarach.
A w kwietniu kończy się kadencja pani profesor Gersdorf, pierwszego prezesa Sądu Najwyższego, co może ma większe znaczenie symboliczne, ale może nie, niż praktyczne. Czy będzie kolejna wojna o to stanowisko? I o cały sąd znowu?
Ja myślę, że częściowo to może zależeć od sytuacji Dudy w kampanii wyborczej. Jeżeli ci PR-owcy powiedzą mu, że powinien pokazać, że jednak on jest niezłomny, choć jest złomny. I niezłomność polega,
Ale pokazać Kaczyńskiemu czy obywatelom?
że jego niezłomność polega na tym, że dalej brnie i jak myśli o tym, że jest dobra okazja, żeby tym innym, którzy mogą mu dać dodatkowe głosy, będzie to bardzo dobrze wyglądało, jeżeli on nawet tak zakombinuje, że będzie przedłużał procedurę powoływania nowego pierwszego prezesa Sądu Najwyższego, żeby ostatecznie tą decyzję móc podjąć już po wyborach. Nie wiem, jaką oni taktykę przyjmą. Oni frymaczą Polską, sprzedają ją dla swoich prywatnych interesów i w efekcie to może się przełożyć.
Powiedział pan, frymarczą i sprzedają?
Sprzedają w tym sensie, że to jest rzucane na stół, każdy może coś z tego wziąć.
Mhm.
Sprzedają ją również różnym grupom interesów w Polsce. I wtedy to byłoby straszne, gdyby się okazało, że w Sądzie Najwyższym, że to będzie tak ustawione, że uda im się poprzez tych nominatów wprowadzonych do Sądu Najwyższego od września 2018 roku, że się uda tam właśnie doprowadzić do wojny, o czym pan redaktor wspomniał, i między sędziami, bo tego się nie dałoby zaleczyć. Sąd Najwyższy to instytucja, która buduje się dekadami. Tam pamięć instytucjonalna ma olbrzymie znaczenie. I to byłoby tak, jak, nie wiem, w 1992 roku nagle Sąd Najwyższy zostałby obsadzony ponownie sędziami, którzy orzekali 50 lat temu.
Z tego, co pan mówi, szalony mistrz destrukcji już osiągnął sukces, ale zamierza osiągnąć jeszcze większy.
Trudno powiedzieć, co go zadowoli, bo ten ostateczny cel to się nazywa Centrum dyspozycyjne. To mają zapisane w projekcie, swoim projekcie konstytucji.
Całkowita, nieograniczona niczym władza.
Tak.
Pewnie tak.
Jego marzenie, tak sądzę, jest to, żeby spocząć obok brata po śmierci. I za to on myśli, że tym, co robi, myślę, że pewnie będzie żył 120 lat i owszem, zniszczył praktycznie wszystko, ale on na tych popiołach zbuduje bardzo dobrze zorganizowane państwo, gdzie ten centralny ośrodek dyspozycji politycznej będzie dalej w jego rękach i on będzie to w stanie zrobić. No to byłby objaw szaleństwa, bo to, co do tej pory osiągnął, to jeżeli chodzi o prawo, a tam sędziowie mają pamięć słoni bardzo długą, bardzo trudno będzie nabrać znakomitych ludzi do służby cywilnej. Została rozgoniona. Kto skończy dwa uniwersytety w innych państwach, mówi trzema językami, za egzamin ostateczny, żeby być zaliczonym do korpusu służby cywilnej, musi sam zapłacić. Jeżeli za 4 lata przyjdzie władza, która go wygoni, a na korpusie służby cywilnej zasadza się jakość państwa. Tych ludzi nie widać. To nie są sędziowie, których widzimy, ale oni mają kapitalne znaczenie.
Jasne.
Czy teraz rozwalili, mogę powiedzieć, łobuzy, Najwyższą Izbę Kontroli. A to jest kilka tysięcy kontrolerów. Wszyscy rzeczywiście znakomicie przygotowani.
I następna instytucja zniszczona.
I co myślą ci kontrolerzy, którzy właśnie zdają trudne egzaminy? Bardzo trudno zostać kontrolerem. Nie było w ogóle spraw, przecież o tym by bębniły media, korupcyjnych wewnątrz tego korpusu kontrolerów Najwyższej Izby Kontroli. A od nich zależy równie dużo jak od sądów administracyjnych.
Panie profesorze, postawmy kropkę, zanim widzowie nie dostaną już całkowitej depresji.
Kontrolują państwo. I rozwalili to.
Bardzo panu serdecznie dziękuję.